Cześć, z tej strony Ranfaja i witam Was w kolejnym odcinku z gry Wiedźmin trzy Dziki Gon. Poprzednio czyściliśmy mapę z wykrzykników, których troszeczkę się tutaj już nazbierało. A teraz już udajemy się do tablicy szybkiej podróży, do znaku szybkiej podróży. Tutaj przeniesiemy się z powrotem do Novigradu. Troszeczkę się od niego oddaliliśmy. A w Novigradzie udamy się do Triss. Ma ona bowiem jakiś plan na to, żeby odbić,
W mieście jakiś zabójca grasuje, ale tobie chyba on nie straszny, co?
odbić Jaskra z rąk Mengego. A przy okazji powinniśmy od, także odzyskać skarb hrabiego Reuvena, który został skradziony przez Mengego.
Czego tu szukasz, sadysto?
Także do, udajmy się teraz do Triss i zobaczmy, co dalej. Musimy spotkać się z nią około północy przy kaplicy Wiecznego Ognia w porcie. W takim razie nie pozostaje nam nic innego, jak udać się na sesję medytacyjną.
Dobrze, że jesteś. Słuchaj, przyjrzałam się tym koszarom. I kiepsko to wygląda.
W sensie, że przydałby się remont?
W sensie to prawdziwa twierdza. Wysokie mury, strzeżona brama, w środku pełno ludzi. Nie przekradniemy się do środka, na siłę też nie ma co iść, bo Menge może uciec.
To co sugerujesz?
Weź te kajdanki i skuj mnie.
Hmm. Ciekawy pomysł, ale najpierw chyba powinniśmy poznać dalszą część planu.
Może wytłumaczysz, o co chodzi?
Pomyśl, jeśli przyprowadzisz łowcom plugawą Triss Merigold, nie dość, że otworzą bramę, to może jeszcze zaproszą cię na dywanik do Mengego.
Nie ma mowy, to zbyt duże ryzyko.
Tu chodzi o Jaskra i Ciri, więc nie ma czegoś takiego jak zbyt duże ryzyko.
Triss, zastanów się. Naprawdę chcesz z własnej woli wejść do jaskini lwa i do tego związana?
Tak.
Nie mogę na to pozwolić.
Miło mi, że się o mnie martwisz, ale podjęłam już decyzję i jej nie zmienię.
No dobrze, w takim razie zrobimy tak, jak sugeruje Triss.
No dobrze, załóżmy, że łykną przynętę. Co dalej? Wchodzimy, przystawiam Mengemu miecz do gardła i pytam, gdzie Jaskier?
To może nie zadziałać. Menge jest gnidą, ale jedno trzeba mu przyznać. Śmierci się nie boi.
Zawsze mnie to irytowało w fanatykach. No nic, w takim razie musimy go wziąć podstępem. Jakieś sugestie?
Powiedz może, że masz informacje o Loży. Albo jeszcze lepiej, o samej Filippie. On jej nienawidzi. Coś wymyślisz.
No dobra, ale zobaczmy, o czym jeszcze możemy porozmawiać z Triss.
Najpierw chcę ci podziękować.
Daj spokój. Na moim miejscu każdy by...
Nie, nie każdy.
Wystarczy. Czarodziejce rumieńce nie przystoją.
A co ze skarbem?
Jak się czegoś dowiemy, to dobrze, a jak nie...
Myślałem, że potrzebujesz pieniędzy od Dijkstry, żeby pomóc czarodziejom.
To prawda, ale złoto można zdobyć na wiele sposobów. To nie jest teraz najważniejsze.
Okej, ale jak się uda, to, to spróbujemy, czemu nie?
Ciągle mam złe przeczucie, ale trudno. Chodźmy.
Geralt, pamiętaj, że potrafię o siebie zadbać.
O czym ty mówisz?
Łowcy nie będą się ze mną obchodzić jak z damą, ale ja to wytrzymam. Mogę trochę pocierpieć. Ciri jest najważniejsza. Więc cokolwiek by się działo, po prostu rób swoje.
Nie mogę ci tego obiecać.
A jednak cię o to proszę. Dobrze?
Hmm, dobrze.
Czego chcesz?
Przyszedłem po nagrodę.
Niby za co?
Za czarownicę. Nie widzisz, kogo wam przyprowadziłem? To Triss Merigold.
Merigold? To wchodź. No proszę, Triss Merigold. Przerzuciłeś się z utopców na czarodziejki?
Więcej za nie płacą.
Bo i więcej szkodzą. Utopiec co najwyżej rybaka w łydki pokąsa, a one mordują królów, spiskują, wywołują wojny.
I mleko przez nas krowom kwaśnieje.
Żarty się skończyły, Merigold. Raz na zawsze. Do lochów z nią!
Wolnego oddam ją Mengemu i nikomu innemu.
Myślisz, że my nie wiemy, co z czarownicą zrobić?
Puszczaj, sukinsynu!
Plugawy język nie pasuje do takiej pięknej twarzyczki. Trzeba będzie go wyrwać.
No dobra, trzymajmy się planu, musimy się dostać do Mengego.
Zamiast wyrywać język, lepiej go rozwiązać. Można się wtedy dowiedzieć ciekawych rzeczy.
Na przykład?
Na przykład, gdzie się ukrywa niejaka Filipa Eilhart.
Dorwę cię za to, ty...
Zamknij pysk, ruda kurwo. A ty mów, gdzie ona jest.
Mówiłem chyba wyraźnie, będę gadał tylko z Mengem.
Ale Menge nie gada z takimi jak ty.
No to przekażcie mu pozdrowienia ode mnie i mojej przyjaciółki Merigold.
Dobra, bierz ją i chodź za mną, ale nie odchodź na krok.
Okej, w takim razie na razie wszystko idzie zgodnie z planem, ale pewnie nie będzie tak kolorowo. Tak jak mówiłam w poprzednich odcinkach, ostatni raz Wiedźmina przechodziłam kilka lat temu.
Strzeżcie się, bo dnia i godziny nie znacie. To i za was się weźmiemy.
Zrobiłam nawet platynowe trofeum.
No, tu się rozdzielamy. Ty idziesz gadać z Mengem, a Merigold do sali obok.
Nie oddam jej, póki nie dostanę...
Nie ty tu stawiasz warunki. Dirk, wiesz co robić.
Nic nie powiem. Ani tobie, ani jemu.
Zgrywasz hardą, co? Czekaj. Wyrwę ci paznokcie, to inaczej zaśpiewasz.
Jak sobie chcecie.
Chodź, wiedźmo, jak zobaczysz, jakie czary mary można zrobić zwykłymi obcęgami, to się zdziwisz.
Miałeś nikogo nie wpuszczać.
Chyba że ma informacje dotyczące Filipy Eilhart, a Wiedźmin twierdzi, że ma.
Każdy może to powiedzieć.
Zacznijmy od wskazującego, a albo lepiej serdecznego. Tu sobie sroczka kaszkę ważyła.
Ale nie każdy przyprowadza nam Triss Merigold.
Właśnie słyszę. Zaraz do niej pójdę. Ale najpierw sobie porozmawiamy. Siadaj. Napij się, Wiedźminie.
Także y, tylko dokończę wątek. Grę przechodziłam, co prawda, ale nie do końca pamiętam wszystkie wydarzenia, więc nie, nie jestem w stanie też tego dobrze odegrać. A wracając już do wydarzeń, na pewno nie powiemy, że zabraniamy torturować Triss, bo wtedy na, z nami zapewne już nie porozmawia. Myślę, że napijemy się z nim i spróbujemy. W końcu Triss powiedziała, że sobie poradzi, chociaż ciężko jest tego słuchać.
Cidaryjskie.
Rocznik tysiąc dwieście sześćdziesiąty pierwszy. Rok rzezi Cintry.
Nie wyrywaj się. Tu sroczka ogonek sobie sparzyła.
Kurt, zobacz, czemu pani Merigold tak krzyczy. Może czegoś jej potrzeba. Gorącego żelaza na przykład.
Skoro już jesteśmy w temacie metali. Kubek jest ze srebra, rozumiem, że chciałeś sprawdzić, czy nie jestem Dopplerem.
O, profesjonalista. Od razu widać, z kim mam do czynienia. Ostrożności nigdy za wiele. Zdziwiłbyś się, ilu moich rozmówców zmieniło się w cuchnącą galaretę, kiedy chwytali za ten kubek.
Przecież noszę na plecach srebrny miecz.
To niczego nie dowodzi. Dopplery potrafią zmieniać swoje ciało w materiał, który przypomina srebro w wyglądzie i w dotyku, ale nim nie jest.
Widzę, że w sprawie Dopplerów jesteś ekspertem.
Kto jak kto, ale wiedźmin powinien wiedzieć, że warto znać swojego wroga.
Temu dała, bo poprosił,
Sukinsynu, nie!
temu zaś, bo wodę nosił.
No, przejdźmy do rzeczy. Za Merigold wypłacę ci podwójną nagrodę.
Czemu zawdzięczam tę szczodrość?
No przecież wydajesz mi swoją kochankę. Należy ci się dodatek za straty emocjonalne.
No dobrze. Musimy chyba ciągnąć ten kabaret dalej, chociaż naprawdę ciężko się tego słucha.
Tak, pieprzyłem Triss. Jakie to ma znaczenie, skoro dajesz za nią złoto?
No tak. Zapomniałem, że mutacje wypierają wiedźminów z uczuć.
Nie. Już nie.
Bądź dzielna, to już ostatni palec i bierzemy się za drugą rączkę. Temu na miseczkę. Aj! Ugryzła mnie, suka!
To załóżmy jej obrożę z dwimerytu, to ją uspokoi.
Zaskoczyłeś mnie, Geralt. Może się jeszcze dogadamy. Podobno wiesz coś na temat Filipy, ale zgaduję, że nie podzielisz się tą wiedzą za darmo. Czego chcesz w zamian?
No dobra. Pytanie teraz, co zrobić? Na pewno nie ostatnia część. Spróbujemy najpierw na temat skarbu.
Szukam skarbu, który do niedawna był w posiadaniu niejakiego Sigiego Reuvena.
No proszę. Widzę, że pracujesz nie tylko dla wiecznego ognia, ale i dla przestępców.
Pracuję dla tych, którzy mi płacą.
Jak zwykła kurwa.
Mniej więcej, tylko wachlarz usług nieco inny. Gdzie jest skarb?
W kowirskim banku. I nie dostaniesz go ani ty, ani Reuven.
Myślałem, że chcesz kupić informację o Filipie.
Tak, ale nie za wszelką cenę.
No dobrze, w takim razie uwolnij Jaskra.
Najpierw wypytujesz mnie o pieniądze kryminalisty. Teraz chcesz, żebym wypuścił na wolność świętokradcę i degenerata. A miałem cię za człowieka, cóż, istotę o pewnej moralności.
Nie jestem z twojej bajki, to prawda, ale nie musimy się przecież ze sobą zgadzać, żeby ubić interes.
Wcale nie musimy ubijać interesu. Mogę cię po prostu zmusić, żebyś powiedział, co wiesz o Filipie.
Wątpię. Szczerze wątpię.
A ja jestem człowiekiem wielkiej wiary. Straż! Do mnie!
Okej, nie wiem, czy to było najlepsze wyjście, jeżeli chodzi o dialog. Czy w dobrym momencie przerwaliśmy rozmowę. Ale jeżeli Menge nie skłamał, to przynajmniej dowiedzieliśmy się, gdzie jest skarb Dijkstry. Triss nie wygląda na mocno ranną.
Nie daruję ci tego!
No nic, walczmy dalej. Niby tylko dziewiąty poziom, a ciężej z nim się walczy jak z Mengem. Okej, tu mamy jeszcze jednego gościa. O, a tam całą chmarę. A ten gdzie tam zleciał w powietrze?
Znowu samą, a myślałam, że zmieniłam na gwiazdę tańczącą. Chciałam tam na nich rzucić. Okej, trochę ich jest, ale mimo wszystko powinniśmy sobie bez problemu finalnie poradzić. Zejdźmy jeszcze na dół, by się sobie z nimi uporać. Jeszcze jeden. Gdzieś tu pokazuje. No na mapie po pokazuje, że gdzieś tutaj jest. Okej, ale może na innym piętrze. No dobrze. Wygląda na to, że to już wszyscy. Musimy iść za Triss. Pozbierajmy najpierw to, co tu mamy, chociaż zaraz będziemy pewnie te miecze wywalać. Ale to się potem zrobi jakąś segregację, jak już się ekwipunek nam zapełni. Dobra, czy coś jeszcze tu na dole mamy ciekawego? Tu jeszcze coś jest. Tak, zgaśmy świeczkę. Cały czas pokazuje, że tutaj ktoś jest, może u góry. A, chyba że to chodzi o tą beczkę. Nie, nie chodziło o beczkę. No nic, może u góry, zaraz zobaczymy. Przeszukajmy jeszcze do końca to miejsce. Tak, zgaśmy świeczkę. Sztaba stali, nam zależy na tych innych akurat. Dlatego też przeszukuję to miejsce, bo może się później wszystko przydać do wytwarzania rynsztunków, a trochę będziemy ich mieli do zebrania mimo wszystko. Ok, mamy tutaj trochę... Staniemy sobie z boku, żeby to powyrzucać. To już się zapełnił nam ekwipunek. Wyrzucamy oczywiście te nic nie warte. Jeszcze jeden. Dobra. Idziemy dalej. Tutaj chyba wszystko, chociaż tutaj widzę, że jeszcze można przejść. Zobaczmy. Chyba się po prostu coś na mapie trochę zepsuło, bo pokazuje te dwie czerwone kropki sugerujące, że ktoś tutaj jest. Więc być może się po prostu zgliczowało. No jeżeli Menge nie kłamał, to wiemy, gdzie jest skarb Zigiego. Zobaczymy, czy to o to chodziło.
To już chyba wszyscy. Mało brakowało.
Co się stało? Myślałam, że Menge połknął haczyk.
Połknął do czasu, kiedy spytałem o skarb.
Geralt, przecież mówiliśmy, że... Ach. Zresztą mniejsza z tym. Może chociaż znajdziemy jakieś papiery, w których jest wzmianka o jaskrze. Przeszukam go, a ty się tu rozejrzyj. Zacznij od biurka.
To ładnie ma poharataną rękę.
No?
Okej, zobaczmy teraz do tego biurka, o którym mówiła Triss. Mamy dwie rzeczy. Mamy rzeź Cintry, a to z wcześniejszego jeszcze. Mamy list do Kaleba Mengego. Kaleb, mam nowe instrukcje w sprawie organizacji następnych egzekucji. Jak będziesz gotowy na spotkanie, zostaw swoją świętą księgę w skrytce w kolumnie ołtarza Wiecznego Ognia w południowo-zachodnim rogu Okrawków. Widzimy się tam, gdzie zawsze. Nikomu nie mów, gdzie idziesz, nikogo nie przyprowadzaj, a list spal po przeczytaniu. Jamurlak. I mamy też świętą księgę Mengego. Niechaj płomienie oczyszczą moje myśli, niechaj zahartują moje serce, niechaj wszystko, co złe, spłonie i, dymie, i w dymie zniknie. Niechaj wszystko, co dobre, przy ogniu się ogrzeje, niechaj dobrzy ludzie ciągną do ognia jak ćmy, niechaj źli uciekają od niego jak zwierzęta z płonącego lasu.
Znalazłaś coś?
W kieszeni ma tylko klucz do drzwi, weź go. Za paskiem nic, ale... Czekaj. Coś jest w podszewce.
No i?
Kluczyk do sejfu. Masz. Przekaż Dijkstrze z pozdrowieniami.
Ja z kolei znalazłem list do Mengego. Od kogoś ważnego. Chyba szpiega.
Szpiega?
Sama zobacz.
Skrzynki kontaktowe, sygnały... Rzeczywiście, śmierdzi wywiadem na kilometr. Może ten agent wie coś o Jaskrze.
Stawiam, że tak. Tylko jak go dorwać? List mówi, jak zaaranżować spotkanie, ale ani słowa, gdzie ma się odbyć.
Może Dijkstra nam pomoże. On wie wszystko.
Wszystko? Chyba trochę przesadzasz.
Nie jestem pewna.
Kluczyk do sejfu, ale bez adresu. Nie wiem, czy Dijkstra się tym zadowoli.
Cóż, może chociaż jego zbiry nie połamią nam nóg za niewywiązanie się z umowy.
Słowem, szklanka jest do połowy pełna?
Mam nadzieję, że jest w niej coś mocnego.
Dobra, nic tu więcej nie znajdziemy. Zbierajmy się.
Chętnie, tylko może nie przez główne wejście.
No dobra, ale dlaczego nie wywiązanie się z umowy?
Czy tutaj informacja o tym, że jest w banku w Kowirze, jest niewystarczająca? Czy w takim razie dalej dowiedzielibyśmy się jeszcze czegoś innego ciekawego? Trochę mnie to martwi teraz. Ale zobaczmy dalej jeszcze. Ostatnia skrzynia, beczka, nic ciekawego w niej. W takim razie musimy się teraz wydostać. Gdzieś bokiem.
Tu się rozdzielmy. Ale najpierw trzeba puścić tę budę z dymem.
Racja, zostawiliśmy tu za dużo śladów.
Tak, a poza tym muszę się wyładować. Słuchaj, jest jeszcze jedna rzecz, o której bym chciała z tobą porozmawiać, ale nie tu i na pewno nie teraz. Przyjdź do mnie, jak będziesz mógł. A teraz... Teraz już stąd chodźmy.
No dobrze. Skoro tak. W takim razie teraz musimy już udać się do Dijkstry. Nic tu nie ma ciekawego? Nic. Nie możemy przejść przez te drzwi. Dlaczego? Czy jest jakieś inne wyjście? Może gdzieś tamtędy? Tutaj nie wejdziemy. No i co? Teraz? Okej, tutaj możemy chyba znakiem art. Okej.
Ola, pan Reuven prosi na słowo.
Naprawdę zrobił się niecierpliwy.
Co?
Nic, już idziemy.
Kogo ja widzę? Geralt z Rivii.
Przestaniesz za mną kiedyś łazić?
Jak tylko powiesz, gdzie jest mój skarb.
Nie przypadliśmy sobie z Mengem do gustu.
Jak bardzo?
Bardzo.
To by tłumaczyło pożar w koszarach. Mam nadzieję, że mój skarb nie płonie tam razem z łowcami.
Nie. Twoje pieniądze są w kowirskim banku, a to klucz do skarbca, w którym zostały zdeponowane.
<laughs> No, no. Gdybym miał warsztat grawerski, przyznałbym ci medal.
Tylko tyle masz do powiedzenia? Żadnej soczystej puenty? Błyskotliwego żarciku?
<laughs> Chcesz żarciku? No to ci opowiem. Gotowy? Okłamałeś mnie. Znowu.
Co?
Od początku wiedziałeś, kto obrabował mój skarbiec, ale nie byłeś łaskaw się tą wiedzą podzielić.
Nie byłem łaskaw, ale byłem za to łaskaw pomóc ci ze skarbem, więc nie histeryzuj.
Ja nie żartuję, Geralt. Nadużyłeś mojego zaufania.
Jakoś to przeżyję.
Tym razem jeszcze tak. No dobrze, pora wyrównać rachunki.
To groźba?
Wręcz przeciwnie, pomogłeś mi, więc należy ci się nagroda. Mimo wszystko. Zakładam, że nadal nie wiesz, co z Jaskrem.
Nie, ale wpadłem na trop kogoś, kto może wiedzieć. Jakiegoś szpiega, zdaje się. Podpisuje się Jamurlak. Problem w tym, że w liście od niego jest mowa tylko o tym, jak zaaranżować spotkanie, ale ani słowa gdzie.
Zrujnowany dom na Zamurzu. Daj sygnał, a przyjdzie tego samego dnia, tuż przed północą.
Hmm.
Nie powinienem może pytać, ale Dijkstra do cholery, skąd ty to wszystko wiesz?
Odczytuję z lotu ptaków.
Męczący jest ten twój sarkazm, wiesz?
Mam gorsze cechy. Wierz mi. A na koniec uniżona prośba. Nigdy więcej nie próbuj mnie oszukać. Nigdy.
No dobrze. Możemy jeszcze porozmawiać?
Masz chwilę. Czego chcesz?
Nie, wszystko już było.
Pora na mnie.
I ja mam co robić. Bywaj.
Tylko dziewięćdziesiąt koron dostaliśmy? No to słabiutko.
Wiesz, kiedy otworzą przybytek,
Dobrze, zatem skarb z, y, hrabiego Reuvena. Myślałam, że już będzie rozwiązany, ale nie. Strasznie długie zadanie się z tego zrobiło. W takim razie dalej pójdziemy już w kolejnym odcinku. Tam się widzę biją. Zobaczymy, czy coś się pojawiło nowego w glosariuszu. Jeśli chodzi o bestiariusz, to nie. Jeśli chodzi o postacie, też nie. Możliwe, że się tutaj Menge zaktualizował. Mamy Kaleb Menge. Nie, nic nowego się tutaj nie dodało. Okej. W książkach mamy list do Kaleba Mengego i świętą jego księgę. W książkach nic, także tylko te dwie rzeczy. Zatem dzięki bardzo za wspólne granie i widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć!